Idziemy, no chodźcie. No idziemy. No szybciutko. No Tara. No i po tej trawie. No idziemy, bo to będą sprzątać to potem, po tych żywopłotach, tą trawę, już. Żywopłoty ścinali, tak. Nie wiadomo kiedy sprzątną. No idziemy. No chodźcie, idziemy. No idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy, pieski. No chodź, Tara. No. No idziemy. No idziemy. Idziemy. Tak, tak, tak. No już, no i co? Będzie takie gananie. No, tutaj nam ładnie teraz wystrzygli tą trawę, to gdzie taki bajzel był. O, i mamy teraz elegancko zrobione. O, tutaj będą jabłka potem. Chodźcie, idziemy. No, szybciutko. No Tarunia, już raz, raz, ja nie mam czasu. No szybciutko idź. Tup, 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 tup. Eee, tam z wami to jest taka robota. No i co, Dinuś? Tarunia? No idziemy na spacerek, tak. Chodź jeszcze pani. Ładnie teraz tutaj mamy. No, szybciutko, Dinuś, idziemy do przodu, do przodu. Raz, raz, raz.
No, idziemy do przodu. Chodź szybciutko. Zobacz, jak ładnie jest. Tu szkoła jest. Widzisz? Sala gimnastyczna. No, idziemy.